Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Fajne Pomysły. I dzisiaj e, wam też pokażę, jak zrobić taką e, lodówkę. Czyli, że klikamy tutaj na ten przycisk i dozownik podaje nam e, tutaj na przykład kurczaka. Albo tutaj klikniemy na ten drugi, też nam podaje kurczaka, o tam załadowałem same kurczaki do tej lodówki. Pokażę wam, jak ją zrobić. Potrzebujemy te rzeczy, które mam w ekwipunku. Widzicie. Oj, zrobiłem dziurę. Dajemy tak dozowniki. O, teraz musimy być na tych dozownikach, aby postawić tak drzwi. Żelazne drzwi. O, mamy już drzwi. Teraz musimy dać do dozowników nasze jedzenie. Czyli na przykład tutaj będą kurczaki, a w dolnym też damy kurczaki, ciasto, rybę. No i teraz musimy zrobić o, z kwarcu coś takiego i dać tutaj przyciski. Żeby to ładnie wyglądało, to możemy to jeszcze tak wokół y, zrobić blokami y, kwarcu. O! I teraz mamy fajną lodówkę. Jeśli klikniemy na guzik, o, wyskakuje nam na przykład wołowina, a na dole ciasto. O. A jeśli chcemy wymienić jedzenie, to musimy zniszczyć tutaj ten blok kwarcu tutaj. I o, dajemy tutaj e, wszystkie jedzenie, a później o. No i to tyle wam dzisiaj e, chciałem pokazać. Mam nadzieję, że wam się ta seria podoba. No i siemanko.